Siemeczko, z tej strony Twardziel. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Kosa,
E, Ja pamiętam, że się nazywam Angelo.
czyli Angelo, czyli Angelo oczywiście. Kosa to jest jego stary nick. Ciekawe, wiedziałem, że się skapnie. Wiedziałem.
Coś mi tu nie pasowało.
Coś mi to...
Coś mi tu śmierdzi z jakimiś skarpetami. A nie, to są moje. Ała, jeden obity minus pięćdziesiąt jeden.
Ziomuś, śmierdzisz mi.
Obity mocno, na one tapa jest. Schody ci weszedł.
E, ja go nie widziałem.
Em.
<laughs>
Mam haka. <laughs> Nie no, żartuję.
Ta, jeszcze czego. Dobra, ja sobie wezmę M P siedem.
No ja sobie zagram Eko fabularem.
Dawaj. U, auga ma, auga ma. Ładnie, ładnie, akacza bierz. No, no moja... Nie, ja miałem M P siedem, sorry. <laughs> O Boże.
Masz to. Ja biorę apkę.
Nie, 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 nie. Ja wezmę sobie akacza, mojego akacza pięknego, cudownego. E, gościu jest schowany. Znaczy, ma teraz akacza pewnie mojego. No drzwi. Wychyl się, wychyl się, to i tak jest bombik.
No to nie.
Uuu, uuu, uuu. No, śmierdzi mi to. <laughs>
Nie, bo po prostu gdybyś mi nie powiedział, że mam się ukrywać, to bym po prostu go podjechał.
Właśnie chciałem, żebyś go podjechał. Dobra, nie, nie ma tematu, nie ma tematu.
Oszukujesz mnie. Nie wierzysz we mnie.
E, naprawdę? Nie mogę strzelić takiego dzbana. Aha, obok mnie był. Nie, ja, ja to totalnie lamy. Ja jestem nubem. Widzicie te rangi? Czy wy widzicie te rangi? To jest po prostu żal. O, ale pokażę ci fajne, fajne skiny do beretek. Patrz. Patrz na skina do beretek.
Patrz na to. Patrz na awkę.
No, pięknie. Dobra. Weź sobie moje berety, będzie kolorowo ci. Ty, bo ty nie masz pistola.
Dobra, walić pistolet.
<laughs> Weź pistola.
Ała. Nice. Pewnie znowu jest w kurniku.
Nie wiem, czemu ludzie lubią tak ten kurnik. Przecież kurnik to jest najbardziej oczywista miejscówka w tej grze, więc...
Rzucisz? A nie, ty grasz, dobra.
A.
Tak, gra makacza.
Chcesz? Czy nie?
Nie, nie, gra makacza.
A, wiesz co? Weź się przytul. <laughs>
Weź nie marudź.
Ej, o, ja ich nie widzę. U ciebie sam nie. Ej, gdzie, gdzie jest ten ziomek?
Y, Ten idzie. Long. Od tam, gdzie my wychodzimy. On tam poszedł. Z jednym, jeden i drugi tam są. Czyli drugi tam kampi. Tam, gdzie my wchodzimy do nich.
Dobra.
Przy schodach chyba jest.
A nie. Kurde, Felek jest przy fontannie.
Aha.
Kurde, niepotrzebnie tego granata w sumie rzucałem i niepotrzebnie A W P wyciągałem. No ale cóż, dobra. Wiadomo, że musimy wziąć chyba Akacza, bo Akacze to są fajne goście. Oczywiście ten odcineczek, co teraz ja nagrywam, dam Angelo też, żeby Angelo sobie na swój kanał wrzucił. Okej, daj mi to. No i dupa, zginąłem. Ale ty masz mały ten celownik, taki jakbym siusiaczek. <laughs>
Jak twój. Kurde!
O ty, o ty, wiesz ty co? Wyjdź stąd. <laughs> Ja no żartuję.
Mam dwa razy, dwa, ponad dwa razy więcej fragów niż ty. <laughs>
<laughs>
Nie narzekaj. Kurde, a mnie zafreszował się. Idzie do ciebie, uważaj, góra, schody.
Dół jest. Drugi jest dół. Pilnuję paki. Celowany, uważaj. Za murkiem, po prawo.
Tu?
Nie, z tyłu, ale dobra, idź tędy.
Aha.
A, autokrowa.
Dupa. Uuu, ciężko będzie wygrać, proszę państwa. Ciężko będzie. <laughs> Nie no, po C T jest zawsze łatwiej, wam powiem.
Brzmi się, jakbyś się zapowietrzył. Mo moim, nie powiem, <laughs> dobrze, nieważne.
Uznam, że tego nie słyszałem.
<laughs>
Oczywiście wbijajcie do Angelo. Long raczej.
Ja? Dobra, nice. Jest drugi? Drugi idzie od tego.
Drogi od, z boku.
Czekaj, patrzę na niego.
Dobra, obity jest. Wraca. Przeskoczył. Po prawej jest.
Wiem, wiem o tym. Słyszę go. Ty patrz dorsy, ja tu będę kampił.
Dobra, patrzę dorsy.
Long weszedł. Raczej. No, wskoczył na longa.
No nie mogę w niego trafić, ty śmieciu.
Dobra, nie wychylaj, nie wychylaj. Dobra, nice.
Ostatni nabój w magazynku, chłopie. Bez kitu to jest, to jest fart.
Fuck, to był fart. Dobra, zbieram na awkę.
Oni nie wiedzą, co teraz zrobili.
No nie, wkurzyli nas, będzie rozpierdziel. Tylko żebyśmy się nie zdziwili, żeby oni nas tak nie rozwalili.
No.
Nie wychyl, nie, nie pikuj tak.
Nie ma ich na longu.
No wiem. Dobra.
Jest. Y...
Dorsy?
Nie, po prawej.
Dorsy, tak, dorsy jeden.
Wow, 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 wow. Kurde. Mi banie wywalił, aż nic nie widziałem.
Aha.
Ale chłopie, ja dosłownie taką banię mi taki rozlew krwi był, że ja nic nie widziałem.
Awans do S dwa będzie. <laughs> Nie, no żartuję.
Dobra, idę tutaj. Czekaj. Idź, idź na longa. Idź na longa.
A teraz akurat wejdą longa z tymi petkami walonymi i po mnie będzie zaraz.
Cisza. Drop.
Ładnie, co on miał? A Galiera.
Nie damy się. Nie boję się, nie boję się. Całe noce w śmietniku śpię. <laughs> O ty, gdzie ty?
Drop.
Wróć do mnie. Pilnuj dropa. Ja patrzę longa. Nice. One more chyba. On nawet nie zauważył, kiedy go zabiłem.
To dobrze.
To było takie szybkie.
No to było tak szybkie jak ty. <laughs> Kiedy?
<laughs> Nie, bardzo świetne.
<laughs>
Szybkie fury, szybkie dziewczyny. Tak.
Long raczej.
No też tak coś czuję.
Angelo. Kurde, więcej fragów masz. Cwana bestia z ciebie.
To były, to były takie szybkie fragi, oni nawet nie wiedzieli kiedy, ja tylko wychylałem i ich zabijałem po kolei.
No. Czekaj, ja sobie tu podpalę ich od razu.
Dobra, spoko. Będą mnie z P dziewięćdziesiąt raszować, więc z tego, z longa, więc trochę będzie lipa.
Kurde, zabierasz mi. Ja, ale mam więcej asyst.
<laughs> A ja mam e, cztery fragi więcej.
No bo te, bo A W P zazwyczaj ma. Znaczy ja, oni zazwyczaj na longa wychodzą, nie?
No. Znowu będzie long raczej. Teraz awkę będą mieli.
Nie, ten S S G. Nice, ziomuś, nice. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcineczka. Jeżeli oglądacie to u Angelo, to wbijcie do mnie. Jeżeli oglądacie to u mnie, wbijcie do Angelo. No i cóż, widzimy się w nowych odcineczkach. <laughs> Srebro w dwa wbite. No po prostu pięknie.
Jo, wiesz, serio?
Tak jest, pięknie.
A ja nadal S jeden siedem.
No. Dzięki wielkie. Yy, Widzimy się w nowym odcineczku. Mam nadzieję, że będzie to jeszcze raz C S ik lub Fortnite, yy, do którego dawno yy, nie powracałem, no ale cóż. Dzięki wielkie. Cześć.